To było prawdziwe podziemne miasto, co widzimy na powierzchni, nie pokazuje potężnej budowli, która znajduje się pod ziemią. Ponad trzydzieści kilometrów podziemnych korytarzy, każdy żołnierz miał własne łóżko, były toalety, były umywalnie, wszystko to, co jest potrzebne do życia.
Panie Leszku, ile metrów pod ziemią jesteśmy?
Jest to w granicach średnio trzydziestu metrów.
Gdzie mnie pan zabrał?
Znajdujemy się w korytarzach należących do Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego i jest to system potężnych fortyfikacji wybudowany przez Niemców w okresie międzywojennym do obrony przed atakiem ze strony polskiej.
Jedne z bardziej wyjątkowych, na pewno w Polsce, ale i też na świecie.
Nasza fortyfikacja wyróżnia się tym, że posiada system korytarzy, ponad trzydzieści kilometrów podziemnych korytarzy, które łączą nie tylko obiekty, ale również grupy bojowe i to jest właśnie taki wyznacznik, czym się nasza fortyfikacja wyróżnia. Tak potężny system korytarzy znajduje się tylko tutaj.
Po co te wszystkie korytarze powstały?
To są korytarze, którymi miał być transportowany ładunek, amunicja, żywność, wszystko to, co jest potrzebne do walki żołnierzom. No i oczywiście żołnierze. Te fortyfikacje powstały po to, aby wybudować czy stworzyć stałą linię frontu. Niemcy spodziewali się ataku ze strony polskiej i chcieli, aby ta granica, ówczesna granica wschodnia trzeciej Rzeszy była silnie ufortyfikowana. Niemcy obawiali się ataku ze strony polskiej, ponieważ Polska miała podpisany z Francją pakt o wzajemnej pomocy militarnej. Na mocy tego paktu, gdyby Niemcy, tak jak planowały pierwotnie, zaatakowały najpierw Francję, wtedy Polska z drugiej strony ruszyłaby z pomocą i rozpoczęłaby się wojna na dwa fronty, która jest trudną wojną do przeprowadzenia, do wygrania.
Ile lat budowano te wszystkie korytarze?
Budowano przez cztery lata tylko, natomiast prace przygotowawcze trwały dużo, dużo dłużej i rozpoczęły się zaraz po zakończeniu pierwszej wojny światowej. Prace rozpoczęto w roku trzydziestym czwartym, w roku trzydziestym ósmym przerwano, ponieważ już powstał plan ataku na Polskę, no i zmieniła się doktryna wojenna.
Duża inwestycja tak naprawdę.
Potężna inwestycja, dlatego między innymi właśnie przerwano te prace. Budowa jednego kilometra tego typu fortyfikacji kosztuje jeden milion reichsmarek. Kosztowała.
Adolf Hitler podobno odwiedzał.
Dwukrotnie odwiedził te miejsca. Za pierwszym razem podjął decyzję o rozpoczęciu budowy, a w czasie drugiej wizyty podjął decyzję o jej zakończeniu.
Czy rzeczywiście tutaj żołnierze przebywali? Oni mogliby się tutaj czuć bezpiecznie?
Tak, jest to szczytowe osiągnięcie tego typu fortyfikacji, więc ten żołnierz, który przebywał w środku, mógł się czuć naprawdę bezpieczny, bezpiecznie. Były to bardzo komfortowe fortyfikacje. Każdy żołnierz miał własne łóżko, były toalety, były umywalnie. Wszystko to, co jest potrzebne do życia.
Czyli co, to było takie trochę podziemne miasto?
To było prawdziwe podziemne miasto ze własnymi źródłami prądu, z własnymi agregatami prądotwórczymi, z własnymi ujęciami wody, więc to jest prawdziwe podziemne miasto. To, co widzimy na powierzchni, nie pokazuje potężnej budowli, która znajduje się pod ziemią.
Mamy to, to, co jest pod ziemią, ale też jest ciekawe to, co jest nad ziemią.
W skład Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego nie wchodzą same obiekty bojowe, to są również mosty obrotowe, mosty y, chowane pod y, nawierzchnię drogi, także y, śluzy, zapory hydrotechniczne. Ten system jest bardzo rozbudowany. Natomiast możemy podzielić go na trzy części. Część północną, odcinek centralny, na którym się teraz znajdujemy, i część południową. Odcinek północny i odcinek południowy. Te obiekty są w, tylko w tych miejscach wybudowane, gdzie strategicznie należało te obiekty umieścić, a u nas tutaj na odcinku centralnym znajduje się nieprzerwany pas umocnień.
Czy to miejsce kiedykolwiek się przydało?
Przydało. Część obiektów była obsadzona, na pewno spowolniła ruchy wojsk radzieckich idących w kierunku Berlina, natomiast fortyfikacja nie była obsadzona, nie była przygotowana do obrony. Wynikało to z różnych przyczyn i, i każdy, kto do nas przyjedzie, będzie mógł o tym posłuchać, jak do tego doszło, że Międzyrzecki Rejon Umocniony tak słabo się bronił.
Jeśli turysta do Was przyjedzie, to co on tutaj może zobaczyć?
Do dyspozycji turysty mamy dwie standardowe trasy, do półtorej godziny i do dwóch i pół godziny. Natomiast w okresie pomiędzy piętnastego kwietnia a pierwszego września posiadamy trasy ekstremalne, czyli trasy trzy, cztery, sześć, ośmiogodzinne, w których można zobaczyć dużo więcej.
Osiem godzin chodzenia po korytarzach?
Tak, i nie da się zobaczyć całości systemu podziemnego w tak krótkim czasie.
No bo chyba też trzeba o tym powiedzieć. Czy wszystko zostało odkryte tutaj?
Myślę, że tak, jeżeli chodzi o system podziemnych korytarzy, natomiast dla znawców czy dla fortyfikatorów system na pewno skrywa jeszcze wiele tajemnic, których rozwiązania cały czas szukamy.
To jest atrakcja, która jest dla każdego?
Dla każdego, natomiast trzeba mieć świadomość, że trzeba zejść schodami siedem pięter w dół i później tymi schodami wyjść. Więc myślę, że tutaj każdy średnio sprawny fizycznie człowiek powinien sobie poradzić.
No i trzeba się dobrze ubrać i jakąś mieć przynajmniej bluzę, ja już to wiem.
Tak, coś ciepłego trzeba wziąć, natomiast wszystko zależy od tego, na jaką trasę się wybieramy. Trasy standardowe można się ubrać w sposób standardowy, normalnie, natomiast jeżeli idziemy na trasę ekstremalną, to trzeba się do tej wycieczki już faktycznie przygotować.
A czy jeśli już ktoś tutaj kiedyś był, to może tutaj wrócić i zobaczyć coś nowego?
Tak, oczywiście mamy bardzo dużo gości, którzy co roku nawet przyjeżdżają i szukają tego, co się zmieniło. Natomiast w ostatnich latach było bardzo dużo zmian. Wybudowaliśmy nowy budynek, tworzymy teraz nową wystawę.
Jakie wystawy tutaj mamy?
Jest wystawa stała dotycząca budowy i funkcjonowania tych ziem, tak naprawdę nie tylko fortyfikacji, natomiast wiadomo, że Międzyrzecki Rejon Umocniony jako fortyfikacja jest myślą przewodnią tej wystawy. Mamy wystawę plenerową sprzętu wojskowego, No i podziemia, tak? Podziemia to jest to, co przyciąga y, chyba najbardziej tutaj te wszystkie osoby zainteresowane fortyfikacją, jak i nietoperzami, i to jest to, co najczęściej pokazujemy.
Mówiliśmy o, o korytarzach, o, o tym, co tutaj się znajduje, ale też trzeba powiedzieć o nietoperzach.
Tak, znajdujemy się na terenie największego w tej części Europy rezerwatu nietoperzy i jesteśmy całoroczną trasą i tutaj widzimy bardzo fajnie, jak różne osoby do nas przyjeżdżają, bo w okresie pomiędzy piętnastego kwietnia a piętnastego października przyjeżdżają osoby zainteresowane fortyfikacją, natomiast w okresie po piętnastego października, czyli w tym okresie zimowym, przyjeżdżają osoby, które chcą zobaczyć hibernujące nietoperze w ich naturalnym środowisku, mimo że to środowisko tak naprawdę stworzył człowiek.